Starożytni mieszkańcy Ameryki jako pierwsi wprowadzają do gry gumowe piłki. Inne cywilizacje bawiły się piłkami zrobionymi z tkaniny lub krowich pęcherzy. Natomiast Indianie z Ameryki Środkowej i dzisiejszego Meksyku prowadzili grę na śmierć i życie przy użyciu piłek zrobionych z przetworzonej gumy. Wpadli na pomysł, aby dodać do lateksu kauczuku naturalnego zbieranego z drzew Castilla elastica soku z wilca Lpomoea Ipomoea i lepili piłki, które mogły się odbijać. Już w 1600 roku przed naszą erą mieszkańcy Ameryki Środkowej wykorzystywali tę metodę do wykonywania wytrzymałych piłek gumowych, które nie były tak kruche jak zestalony lateks. Otrzymywana masa dawała się dowolnie kształtować, ale twardniała w ciągu kilku minut, co niestety uniemożliwiło późniejsze poprawki. Lepiono w ten sposób piłki różnej wielkości. Największe przewyższały rozmiarami dzisiejszą piłkę do siatkówki i ważyły 3,6 kg. Nie służyły jednak do zabawy. Używano ich w grach rytualnych, które miały wielkie znaczenie polityczne i religijne. Współcześni kibice często mówią o meczach, że są kwestią życia i śmierci, gdy tymczasem na polach Ameryki Środkowej rozumiano te słowa literalnie. Gra w piłkę stanowiła ucieleśnienie tamtejszej filozofii traktującej życie jako walkę między dobrem a złem. Wygrywający byli obsypywani bogactwami, natomiast przywódca złych, czyli przegranych, był składany w ofierze, gdyż wierzono, że w ten sposób zapewnia się krążenie słońca po niebie i dojrzewanie plonów. Gumowe piłki z Ameryki potrafiły zatem odmieniać życie na długo przed tym, jak wynalazek Charlesa Goodyeara z 1839 roku. Guma wulkanizowana. Guma wulkanizowana. Przyczynił się do powstania nowych sportów.